Hejka, dzisiaj będziemy grać w Dress to Impress, ale mogę używać tylko przedmiotów z kodów. Zobaczymy więc, czy uda mi się chociaż raz być na podium i ciekawe, jakie tematy się wybiorą, bo to też dużo zależy od tego. Tam jakoś tych przedmiotów dużo nie ma, ale zobaczymy, jak nam pójdzie. Pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji i łapki w górę. I mogę używać oczywiście tylko włosów i właśnie twarzy z normalnie od kosmetyczki, tak to nazwijmy. Ale ubrania, dodatki, buty mogę tylko używać z kodów. Cozy. Ej, super temat, jak na to, że mogę tylko używać kodów. Weźmiemy sobie najpierw od skóry. Zrobimy taką, bo patrzcie, z kodów, nie tu, jest fajny ten ficik i on jest bardzo cozy, tylko kurde buty. Wiem, że to były te takie klapeczki. Czy ja je tu gdzieś mam? Są. Okej, no i tak to by się prezentowało mój cozy outfit, ale może zrobimy coś z kolorkami, żeby tak do siebie to pasowało. Dobra, bardziej cozy nie będzie. <laughs> Ej, ale jak na pierwszy temat, super wyszło. Może jakiś dodatek. Może coś z dodatków jeszcze się uda. Czy to by pasowało? <gasps> Jeszcze to jest przecież. Racja, to czekajcie. Mam plan, mam jeszcze dużo czasu. Lepiej chyba nie <laughs> będzie. Wezmę sobie jeszcze kota, że cozy, bo kot. A nie, bo ona ma kota obok i pomyśli, że od niej... No nic, to tak musimy zostać. Mogę jeszcze wziąć rzęsy. Kopiuję. Git. Moim zdaniem lepiej nie będzie, chociaż może jednak nie. Dobra, zostanę już przy tym. Tak jest chyba najlepiej. To jest mój outfit. Pierwszy to była panika do robienia, ale dobrze, taki łatwy temat się wybrał, chociaż tyle. Nie udało mi się być na podium, aczkolwiek szkoda, bo uważam, że nie było aż tak źle. Mystic. Dobra. Czyli coś jak czarodziejka, takie magiczne, mityczne. Jest strasznie mało rzeczy. Weźmy te buty, zróbmy je najdłuższe jak się da. Ta spódnica. To nie wygląda dobrze, ale ja nie mam pomysłu. Zróbmy te włosy i zmieńmy kolor, bo już mam mało czasu. Jezu, na, jak trafi mi się taki temat w kodach, jest bardzo ciężko coś stworzyć. Zróbmy jakieś takie... Okej. I zdajmy jakąś grzywkę, coś, coś, ten teges.
Kolory, ten taki zielonkawy. Nie, to wygląda strasznie. Widzicie, widzicie, jak to wygląda fatalnie? Ale może to jest taktyka. Ten dół mi strasznie nie pasuje. Nie wiem, co mogę wziąć. To nie wygląda w ogóle mystic. Pewnie mam ostatnie miejsce. Nie, dobra, jestem szósta. Nie ma tragedii. Temat to jest dwa tysiące dziesiąty T V show, czyli jakieś seriale z dwa tysiące dziesiątego. Wiecie co? Nie mam pojęcia, co zrobię. Może zrobię biedo Hannah Montanę. No i to będzie taka totalna biedo Hannah Montana. Ona ma jakąś taką stylówę, że miała spódnicę w kropki. Ale my troszkę to pozmieniamy. Zrobimy to troszkę inaczej. Ale zrobimy Hannah Montanę. Trochę biedo Hannah Montanę. Wkleję wam, z czego się inspirowałam. Czy to pasuje? Trochę pasuje, ale na to potrzebujemy jeszcze panterkę na górę. Trochę bardzo biedo Hannah Montana. Albo... Nie, może nie będzie tak źle. Nie, no jest fatalnie. To trzeba wywalić. Jest tragicznie. Dobra, dajmy jej rzęsy. Przydadzą się na później. Kurczę, myślałam, że będzie łatwiej. Chyba że ta bluza i... Nie, ja wyglądam jakaś tygrysica. To nie o to chodziło. Kurczę, no bo ta spódnicy mi brakuje. Nic, tak to musi zostać. Hmm, chyba że jakiś inny po prostu znajdę strój Hanny Montany. Nie, to nie są włosy Hanny Montany. Ja wiem, że ona bardzo często miała jakieś takie falowane włosy. Blond. Na pewno blond włosy to muszą być. Jest to jakiś ładny blond. Zostanę przy tym. Grzyweczka. Musi być grzywka prosta. Kurde, ta wygląda fatalnie. Ta też wygląda źle. No, siadaj. Nie ma czasu. Inne włosy może. Bo grzywka jest już spoko. Ale o nie. Wyjdź z tych włosów. Które włosy krzyczą do mnie? To ja, Hannah Montana. Nie te, na pewno nie te. Mm.
Dobra, trudno, zostanę przy tych kręconych. Może coś jeszcze wykombinuję. Mam minutę trzydzieści. Nic nie wykombinuję. To już jest koniec. To już jest po prostu koniec. Tragedia. Przecież to nie wygląda jak Hannah Montana. To wygląda tragicznie. Dajmy jej okulary. Nie, to one nie pomagają. Dajmy jej okulary nad głową. Może docenią fakt, że chciałam dobrze. Dajmy więcej tygryska. Więcej tygryska. Nie, to też jest tragedia. Tragedia. Przecież to nie jest Hannah Montana. Tak już musi zostać. Jest trochę podobieństwa. Boję się. Dobra, byłam. O, byłam czwarta. Ej, dobra. Tutaj Hannah Montana, jak widzicie, nie była aż taka tragiczna. Urodziny. To jest coś łatwego. To będzie nasza torba na prezent. Taka jest moja wizja. To jest torba prezentowa. Jakby ktoś miał jakieś wątpliwości, to jest torba prezentowa. That's cute sukienka, ale nie podobają mi się ręce w niej. Że ich nie ma. A może zrobimy taki krówkowy outfit troszkę? Musimy się pogodzić z tym, że podium nie będzie. I czy coś mogę jeszcze stąd nałożyć na siebie? Mogę nałożyć kokardkę, ale ona nie będzie fajnie wyglądała tutaj. Kurczę. Ej. Co już ma jak coś, coś jest. Coś, coś w tym widzę. Ten ko- tym, tym się nie przejmujemy, bo z tyłu nas nie obchodzi, co jest z tyłu. Ale tutaj widzę, widzę w tym jakieś możliwości. Tylko tak, jeszcze to trzeba szybko wziąć, zmienić na białe. Dobra, nie wiem. Tu, tu doszło do katastrofy, ale już nie mam czasu tego pozmieniać. Nie, to trzeba usunąć. Zdążę, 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 jest git.
Chwila prawdy, jak fatalnie było. Na podium nie mam co liczyć przy takich tematach i przy mojej panice. Ale byłam czwarta znowu! Czyli to miało jakiś potencjał. Może gdybym mniej panikowała, wyszłoby lepiej. Jaki mamy teraz temat? Casting, przesłuchanie. To, to potrzebuję. Potrzebuję jeszcze jakiejś dłuższej koszulki. Weźmy to wzory. To na górze robimy białe. To będzie białe. To będzie białe. To będzie gładkie. Czemu to są dwie różne biele? Nie, no nie możecie być dwiema różnymi bielami. Ty jesteś taką bielą, a ty też powinieneś być... O, o, o. Lepiej, lepiej już. I to też takie białe. Nie, takie białe ma być. Czy ja tutaj mogę coś pozmieniać? Nic nie mogę pozmieniać. Dobra. Teraz dół. Dół. No dół. Jakaś krata. Jak ma być dobrze, jak nie będzie dobrze. Dobra, ty odpadasz. Ty też odpadasz. To niech zostanie. To nie wygląda źle. Nawet jak na to, co ja potrafię robić. Weźmy ten naszyjnik, bo to jest jedyny możliwości. Zróbmy go jakiś takie... Okej, coś takiego. Może kurtka. Nie ta kurtka. Może ta bluza. Tylko tak. Yy, jacket only bez arbuza. I na przykład zróbmy, sprawdźmy, jak to będzie wyglądało. Nie, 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 nie. Ten napis brat. Nie. Też nie siedzi. Buty. Weźmy te i zróbmy je białe. I podeszwę zróbmy troszkę jaśniejszą. Albo zróbmy w kratę. I buty też zrobimy w kratę. Przecież to będzie ok. I, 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 i weźmy torebkę. Trzymaj ją inaczej. Trzymaj ją tak. I wzory. Zróbmy ją taką czarną. Podoba mi się. Jak mam być szczera, to jest jeden z lepszych outfitów, tylko to mi nie siedzi. Zróbmy to czarny, żeby pasowało do stroju. Nie, nie, kurde, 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 szybko, szybko, szybko. Tak, tak, tak miało być. Jakby na przykład to jeszcze zrobić też taki wzorek. Nie, to już za dużo, to już za dużo. Może już nie przesadzajmy. Najgorsze jest to, że jeszcze jedyne, co mogę zrobić, to okulary i na przykład na głowie. Nie pasują. Nie pasują. Zostawmy już tak. Jest to jeden z lepszych outfitów. Może te buty. Jakbym, kurde, zrobiła białe buty.
Dobra, już trudno. Te buty mogły zniszczyć wszystko teraz. To ja, to ja. Jak dobrze wyglądam. Dlaczego Lina jest trzecia? Które mamy miejsce? Znowu czwarte, to jest klątwa czwartego miejsca. Aczkolwiek uważam, że zasłużyłam na więcej tym, tym outfitem. Może podeszwy butów nie są super, ale zasłużyłam na więcej. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobał taki odcinek i w sumie można zrobić jeszcze część drugą. Ale dawajcie znać w komentarzu, co sądzicie o moich outfitach i pamiętajcie, bądźcie wyrozumiali. Dzięki!